Siemano widzowie. Dzisiaj kupujemy brainroty po kolorach. Zaczynamy. Czerwony.
Kuba, mama jest Jak damy, jak damy kotkowi na imię?
Cyk. Na przykład miał.
Bim, bim?
Dobra, widzowie.
Bim mu damy? Bim, bim będzie?
Dobra, dobra, dobra. Nie, jednak nie czerwone, bo czerwonych jest bardzo mało.
Jest zabawy.
Bierzemy coś, co ma kolor zielony w sobie.
Tak?
Ty masz zielony w sobie. Dobra, ty masz.
Nie.
Jaki rebirth znowu dołączył? On ma tą potkę z największego rebirfa. A nie! To... Aha, on po prostu ma taki wielki skin. Cheaterski. Ten, ten, ten. Nie wiem, czy oczy się liczą, bo to są żółtawe takie. Ale dobra, nie, nie bierzemy, nie ma co utrudniać. Jest Brainrot zielony. No już dużo mam zielonych. To biorę. Widzowie, weźmiemy jednak to, bo tu jesteśmy niewidzialni i szybsi. Szybsi. Widzowie, to nie, to nie. Bo ktoś może też odkupywać. U góry. Dobra. Sześć, pięć, cztery, dwa. O nie, jednak źle obliczyłem. Jest koło. Jest nowa maszyna do eventu dwadzieścia sześć. I takie coś. Jest jeszcze maszyna niedostępna. Na razie, na następnym, dzisiejszym update'cie. O dwudziestej pierwszej. Chyba. Nie wiem, bo ja nie jestem jakoś często na tym. Uuu, nie. Czemu złote? Byłoby lepiej, gdyby był jeszcze event radioaktywny, a jest nowy Kerstin. I prawie zdobyłem łapkę. Za pierwszym moim kręceniem kołem. Dostałem prawie łapkę, widzowie. Aj, same słabe, a zielone. Dawaj do góry. No ogólnie nie mamy jakoś dużo miejsca w bazie, więc ja się nie przejmuję. Jest! Pierwszy cel zrobiliśmy. Wszystko, co ma zielone sobie, w sobie. Ciebie.
Teraz będziemy robić z mutacjami. Albo diamentowe, albo złote. Więc to nie będzie łatwe. Ale o, chyba nie teraz. O, wiem co teraz. Zbieramy legend... Lepsze niż legendarne i legendarne. Dawaj. O, to będzie fajne. Właśnie dwa sprzedałem, ale tamte się nie liczyły i tak. Ktoś ma spooky bazę tam świąteczną za Robuxy, bo zindeksowana baza to jest zupełnie inna. Za Robuxy jest inna i a z, z indeksu to jest inna. Widzowie, bo są takie lampki jeszcze. Cała baza w lampkach. Lecimy i szukamy takich brainrocików, przynajmniej możemy jeszcze kraść. Więc to jest najlepsze. Mityk, mityk, mityk. Ta baza jest O P do naszego filmu. Teraz. Dobra. Pierwszy. Tam jest krab, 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 krab legendarny. Legendarny krab. Kurde, on to ma. Ej, ja wiem, co to robi. Wiem, co to robi, naprawdę? Ej, to jest fajne. To jest ten, co ma piętnasty, ma to. I już przynajmniej w sensie wiedziałem wcześniej. Jeszcze, jeszcze jak już się dowiedziałem, że takie coś jest ta głowa, no to się wtedy właśnie wiedziałem, co to robi, ale że jeszcze tego nie widziałem w normalnym, tylko w zmodowanym. Co to? A, tu może są rzeczy jakieś do wygrania, czy coś. Może taką łapkę można wygrać. Zbiera same legendy też. Ktoś ma parę legendów. Legend, legendów. Dobra. Więc widzowie, idziemy tam. Czekaj, czekaj, czekaj. Ukradli mi? Mamy go! To trochę potrwa. Uuu. Idziemy do niego. Aj, złego zamieniłem. Cyk, to list Sahur. Nie, to nie jest list Sahur. osiemnaście M na sekundę. Bierzemy i sprzedajemy, sprzedajemy, bo to jest słabiutkie. Cyk. To zużywamy wszystko, co mamy. To możemy postawić. Ja nawet tego nie chcę. Tak szczerze, bo to jest syf. Mały syf.
Aj! Twórca bazy chyba to postawił. Właś... Nie twórca, tylko właściciel. To wstawia te rzeczy, co mnie biją. To ta mnie bije. Nie, to ta na zewnątrz mnie bije. Dobra, dobra. Jest, jest. Nie! Kurde, no kto to postawił? O, prawie to ukradł. A niepotrzebnie go walnęli, bo ona i tak jest słaba. Dalej go ma. Ale ma mało sekund bazy. Mega mało. Miliony mi zarabiają. Ja potrzebuję... Ogólnie zmienili, bo było y, siedem trylionów do rebirfa. Tego. A są trzy pięćset. Balon i magnes. Magnes jest lepszy, jak ma być szczery, niż ta łapka z liną. I to będzie trudne to zrobić. Mamy tylko trzy na około dwudziestu. Pyk! To! Wszystkich zamrażam. Zamieniator się. Nie, wszystko zużyłem. Nie. Kerstin, tylko jakieś rzeczy Kerstin. Nawet nie chcę los. Kolejny to miał. Tego, co mi się wydaje. Ciebie kradnę. Kra... Szef. Kraba. Krabada. Dobra, okradamy go. Zamykał. Zamknął. Uderz. No. Już nie przesadzaj. Tego minionka nie lubię. On ma taki O P rebirth. Prawie maksymalny. No maksymalnego nie ma, ale prawie. <clears throat> Bo maksymalny to siedemnaście. Możemy nawet zobaczyć. Maksymalny to siedemnaście. Ten, ale to, to jest mega O P. Ten siedemnasty jest mega drogi ogólnie jeszcze. Cyk. Cyk. Mam dwie limitowane łapki. Będę miał prawdopodobnie trzy. O, o, wiecie co on ma przez truskawkę na jakimś drugim koncie? Wiecie co jest truskawkowe? Ogy.
Wiecie, wi- no, to ma truskawkę, bo truskawka nie leci jako event. Tylko jak on wylatuje pierw, a potem jest event. Bez niego nie ma takiego eventu. Czyli nie. Przesada, widzowie. Chociaż słabe, że Brainrot God, a nie jakiś secret. Próbujemy ukraść. Nie. Nie, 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 nie. Czemu? U, taka rainbowowa. Jo! Ma go! On go ma! I to lepszego niż oryginał. Wow! On go ma, truskawkowy słoń. No, ja też bym to trzymał w bazie i bronił to bardziej niż te dwa sekrety obok niego. W sensie Brainrot God. Chociaż to jest jeden z najsłabszych. Jeden z najsłabszych Brainrotów w grze. Drugi najsłabszy, no. Ciebie biorę. Nie, zniknął, on miał truskawkowego słonia. Dobra, mamy już malutko. Dobra, nie zrobimy całej bazy. Kasa się leci. To ma już parę milionów. Te mityki. No nieraz takie coś robiłem bez nagrywania. No i co, widzowie? No dobrze to jakoś zrobiliśmy. Tylko że szkoda, że nie mamy tego słonia truskawkowego. No, on jest me mega rzadki.